Tak, słucham?
Dzień dobry, mówi Marcin Hartman. Czy to pani...
Tak, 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 przy telefonie słucham.
Pani, czy jeżeli powiem od razu na początku, że to jest telefon sprzedażowy bez uprzedzenia, to złamie pani serce?
<laughs> Nie.
To dobrze, bo właśnie chciałem zapytać, czy woli się pani rozłączyć od razu, czy dać mi trzydzieści sekund, żebym powiedział, z czym dzwonię.
To znaczy, jakby jestem na wakacjach, więc, więc yy,
To albo może lepiej rokować naszej rozmowie, albo gorzej. Proszę mi powiedzieć, co będzie lepsze.
to może, może po wakacjach lepiej za tydzień.
Dobrze, a kiedy pani wraca?
Za tydzień.
Czyli dokładnie w poniedziałek, na przykład za tydzień mogę dzwonić.
Tak, tak.
Super, znakomicie. Marcin Hartman, Samocha jeden N, proszę nie blokować tego numeru, będę dzwonił za tydzień.
Dobra. Dobrze, dziękuję, do usłyszenia.
Dzięki piękne, udanego urlopu, kłaniam się. Wszystkiego dobrego. Okej. Minuta? Nie złamałem nikomu serca. Po tygodniu wracamy do tematu. Już troszkę wiemy o sobie więcej. Być może trochę nadajemy na podobnych falach. Coś z tego może być.
Got the feeling in your bones, make you feel right at home. Honey does it, does it well. Keep me dancing till I'm dead. 'Cause I could run a mile like this, head over heels.